Cześć, jestem Miłosz.
Ja Piesek TV.
Ja Karol TV2. A ja prezes TVN7. Ja prezes grupy TVN. Ja jestem Ogar Telewizjo Wind i Kolej.
Ja Pikus TV.
A ja Elektrolux TV.
Ja MCTV.
Ja TV Lisiu. A ja prezes ATM Rozrywka.
Ach, poglądam sobie wiadomości. Co, dlaczego mówią o mnie?
O, dzwoni syn. Halo.
Halo, wiadomości mówią o mnie.
Masz szlaban na miesiąc na telefon.
Łe, łe, e.
Słyszałem, że TVP Rozrywka dostał szlaban na telefon.
Ano tak dostał i dobrze.
I jeszcze na dodatek ryczał. Cześć.
Cześć, może coś zjemy.
Okej.
Jak tam u ciebie?
U mnie wszystko okej. Zaczekaj, tylko pójdę do toalety.
Okej.
Dzień dobry. Co dla państwa?
Pizzę napoletana, dwa razy Fanta i pizzę prosciutto.
Okej, to proszę czekać 30 minut.
Wróciłem. Co zamówiłeś?
Pizzę napoletana, dwa razy Fanta i pizzę prosciutto.
Okej, tymczasem u TV Lisia. Ach, wrzucę film na YouTube, bo mi jest nudno. O część Karol TV 2. Cześć. Co robimy? Może wrzucisz post na moim kanale? Okej, w poście. Cześć, to ja, Karol TV2, tym razem na kanale TV Lisiu, no bo nie mam jeszcze społeczności na swoim kanale. Ale będę miał, gdy zdobędę 500 subów, papa. Fajny post wrzuciłeś. Naprawdę był super. Kolejny odcinek przygody Miłosza i Pieska TV będzie 5 marca. Do widzenia.